Moi drodzy, wyścig numer trzy w grupie B. Zaczynamy oczywiście od losowania trasy. Zobaczymy, na jakiej trasie przyjdzie nam tym, na, tym razem sprawdzić umiejętności samochodów. Country Club był. Tak więc jedziemy dalej. Trasę numer dwadzieścia cztery już przejeżdżaliśmy. Trasa numer dwadzieścia pięć, bardzo ciekawa sytuacja. Ehm, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, teraz trasa dwadzieścia pięć. Otwiera to, ten wyścig oczywiście Pontiac G T O ze względu na fakt, iż na chwilę obecną znajduje się na szarym końcu naszej grupy. Trasa tym razem o wiele krótsza od poprzednich i nieco bardziej techniczna, ze względu na fakt, iż jedziemy wewnątrz miasta. Zobaczymy, jak w takich warunkach poradzi sobie Pontiac. Tutaj trudny zakręt, ze względu na fakt, iż mamy leciutką hopę na początku. Jeśli spóźnimy hamowanie, no to mm, samochód wyskoczy i nie uda nam się wyhamować, co skończy się lądowaniem w ścianie. Szlabanów na przejeździe kolejowym generalnie rzecz biorąc nie da się ominąć, aczkolwiek należą one do obiektów, które no nie za bardzo wpływają na, na naszą prędkość. Tutaj ponownie zakręt sprzed, za hopą, więc jeśli spóźnimy hamowanie, wylądujemy w ścianie. Trzeba na to uważać. Tutaj jedziemy oczywiście lewą stroną. Ruch uliczny jest wyłączony, więc nie ryzykujemy tutaj czołówką. Tutaj szykana po dosyć nierównej nawierzchni, co bardzo często kończy się poślizgami, bączkami, szczególnie jeśli gramy na kierownicy. Tutaj jednak tak nie jest, gramy na klawiaturze. Bardzo łatwo w ten sposób skontrować ewentualne poślizgi. Tutaj lekki poślizg, no niestety nie wpłynie to pozytywnie na czas uzyskany przez Pontiaca. jeden pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt jeden. No to czas uzyskany przez G T O. Teraz Supra. Ta sama trasa, te same warunki. Zobaczymy, jaki czas. Tutaj przy okazji, nie wiem, czy zauważyliście, ale w przypadku przejazdu G T O doszło to się do zablokowania pewnego rodzaju dźwięku, co było słychać już po zakończeniu wyścigu, gdzie była karta wyników. To jest generalnie rzecz biorąc sytuacja nietypowa, ponieważ no przy... ja generalnie rzecz biorąc w Most Wanted grałem w swojej karierze na chyba czterech, jeśli nie pięciu konfiguracjach sprzętowych.
I dopiero teraz na tej konfiguracji, którą mam obecnie, taka sytuacja występuje, gdzie ten dźwięk się blokuje. Występuje to sporadycznie. W trakcie przejazdów nie ma to jakiegoś większego znaczenia, ponieważ no, nie słychać tego ze względu na odgłosy silnika i pozostałe odgłosy otoczenia. Natomiast no, słychać to cały czas w menusach, no właśnie na karcie wyników i mija to dopiero w momencie, kiedy dochodzi do ekranu ładowania. Supra w tym momencie mniej więcej w połowie trasy. Jak na razie bez większych problemów. Oba trudne zakręty za hopami pokonała bezkolizyjnie. Międzyczasy, które się tutaj wyświetlają, oczywiście nie mają żadnego znaczenia i nie należy na nie zwracać uwagi, ze względu na fakt, iż odnoszą się one do naszej mm, przewagi nad przeciwnikiem komputerowym. A ten nie ma tutaj znaczenia. On jest tu tylko obowiązkowo ze względu na fakt, iż gra nie pozwala wyłączyć takiego przeciwnika, jak na przykład było to w przypadku Undergrounda dwa. Tam mogliśmy całkowicie wyłączyć przeciwników i jechać samodzielnie na czas. Tutaj tego niestety nie da się zrobić, przez co czasami może dojść do sytuacji, gdzie przeciwnik komputerowy będzie przed nami, przez co będzie ryzyko wpływania negatywnego na czas przejazdu. jeden pięćdziesiąt pięćdziesiąt siedem, ponownie szybciej od G T O. G T O znowu, przynajmniej na razie, na ostatnim miejscu. Oczywiście mm, to się może zmienić, gdyż jeszcze dwa samochody mają do przejechania trasę numer trzy. Oczywiście patrząc na wyniki do tej pory uzyskane, ciężko spodziewać się tutaj, aby zarówno Impreza, jak i Cayman uzyskały trasy gorsze od G T O. Aczkolwiek no nie jest to niemożliwe. Może dojść do jakiejś e, tragicznej sytuacji, na przykład dachowania, przez które to mm, czas będzie gorszy. Na chwilę obecną Cayman ma punktów sześć, Impreza punkty cztery. Tak więc no, nawet jeśli G T O wygra ten wyścig, to i tak będzie niżej od Imprezy. Będzie miał trzy punkty tylko. Tak więc tutaj Cayman i Impreza sobie na chwilę obecną przynajmniej wypracowały bezpieczną przewagę, bezpieczny margines, dzięki któremu ewentualny błąd w tym wyścigu nie skreśli ich szans na awans. Mają w chwili obecnej bardzo mocną pozycję.
Zbliżamy się powoli do końca. Trasa, tak jak wspomniałem na początku, jest znacznie krótsza, no może nie znacznie, ale krótsza od czas, od tras numer dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Tam mieliśmy wyni-, yy, ponad dwie minuty przejazdu, tutaj mamy niecałe dwie minuty. jeden czterdzieści osiem dwanaście. Lepiej od Supry, znacznie lepiej od G T O. Impreza na chwilę obecną liderem, potem Supra na końcu G T O, tak więc na chwilę obecną przed przejazdem Caymana sytuacja wygląda identycznie jak w przypadku pozostałych dwóch wyścigów. Jeśli Cayman wygra ten wyścig, no to znowu zdobędzie komplet punktów, a tym samym zagwarantuje sobie miejsce w ćwierćfinale. Ba, nawet gdyby, hmm, to nie powiem przegrało, chociaż no, mając sześć punktów, przegrywając całkowicie ten wyścig, zdobyłby zero punktów, co, e, groziłoby tutaj koniecznością dogrywki w przypadku dwóch zwycięstw G T O. Natomiast no, G T O w tym momencie nie wygrywa. Jest na szarym końcu, więc, yy, no, Cayman generalnie rzecz biorąc musi zdobyć tylko jeden punkt, zająć trzecie miejsce w tym przejeździe, aby zagwarantować sobie miejsce w ćwierćfinale, jeszcze przed czwartym wyścigiem. Impreza ma nieco gorzej, gdyż ma tylko cztery punkty, ale też ma wysoką szansę na wyjście z grupy. Nie ma natomiast sensu wyprzedzać faktów. Zbliżamy się już do końca trasy, po której to, po przejeździe przez metę, będzie wiadomo, jak wygląda sytuacja w grupie i czy i które auta zagwarantowały sobie miejsce w ćwierćfinale. jeden czterdzieści pięć osiemdziesiąt cztery. Miażdżący czas ze strony Caymana. Pobił niesamowicie poprzednie przejazdy, e, o prawie trzy sekundy Subaru Imprezę, e, o prawie pięć sekund, e, Suprę, no i niesamowicie Nawet nie chcę mi się tego liczyć G T O. Sytuacja wygląda w ten sposób. Kajman na miejscu pierwszym z dziewięcioma punktami i w chwili obecnej mm, można śmiało stwierdzić, iż Kajman jest w ćwierćfinale ze względu na fakt, iż nawet jeśli przegra ten wyścig, no to nic go nie strąci z miejsca pierwszego ani drugiego. W najgorszym wypadku będzie właśnie e, drugi. E, a raczej ex aequo na pierwszym miejscu z imprezą, jeśli ta wygra wyścig następny. Z kolei jeśli impreza przegra wyścig następny całkowicie i zdobędzie zero punktów, Supra będzie musiała wygrać ten wyścig, aby doprowadzić do remisu i konieczności dogrywki. Tak więc może tutaj się mm, pojawić bardzo ciekawa sytuacja w przypadku tej grupy, jeśli Supra wygra wyścig, a impreza całkowicie go e, przegra. G T O całkowicie na chwilę obecną jest skreślone, nie ma jakiejkolwiek szansy na to, aby awansować z grupy, ma punktów po prostu za mało. Dzięki za oglądanie i zapraszam do wyścigu numer cztery.